U S A ogłosiły sankcje na Rosję. Uderzą w elity i banki. U S A nakładają sankcje na Rosję. Wystąpienie Joe Bidena. Joe Biden, prezydent Stanów Zjednoczonych, przedstawił plany dotyczące nałożenia sankcji w związku z działaniami Władimira Putina. Joe Biden wydał oświadczenie na temat sankcji, jakie Stany Zjednoczone nałożą na Rosję. Mowa między innymi o odcięciu Rosji od zachodnich rynków finansowych oraz wstrzymaniu certyfikacji Nord Stream dwa. Proponujemy cztery bloki sankcji dotyczące instytucji finansowych Rosji, powiedział Joe Biden. Jeżeli posłuchamy wystąpienia Władimira Putina, przyp. Red, z wczorajszego wieczora, to mówił o przesłankach, które sugerują, że pójdzie znacznie dalej. Może być to po prostu początek inwazji na Ukrainę, powiedział prezydent Stanów Zjednoczonych. Nakładamy sankcje, które znacznie przekraczają te kroki, które zostały podjęte przez naszych partnerów i sojuszników w dwa tysiące czternastym roku. Jeżeli Rosja będzie kontynuowała inwazję, będziemy przygotowani, również w kontekście sankcji, podał Joe Biden. Kto dał Putinowi prawo do deklarowania tak zwanych nowych państw na terytorium, które należy do jego sąsiada? Jest to aroganckie naruszenie prawa międzynarodowego i wymaga bardzo zdecydowanej odpowiedzi ze strony społeczności międzynarodowej. W ciągu kilku ostatnich miesięcy koordynowaliśmy działania wspólnie z sojusznikami i partnerami w Europie, na całym świecie przygotowywaliśmy naszą odpowiedź, powiedział. Powiedziałem to Putinowi w twarz, że będziemy działać wspólnie, jeśli Rosja wystąpi przeciwko Ukrainie, co zrobiła bez wątpienia. Dzisiaj ogłaszam pierwszą transzę sankcji po to, żeby nałożyć koszt na Rosję w odpowiedzi na działania przez nią podjęte. Działania te zostały skoordynowane z naszymi sojusznikami i partnerami. Będziemy kontynuować eskalację sankcji, jeśli Rosja również będzie eskalować. Proponujemy cztery bloki sankcji dotyczące instytucji finansowych Rosji, banku Wnieszekonombank i wojskowego Wojenprombank, również sankcje dotyczące długu państwowego rosyjskiego, co oznacza, że odcięliśmy rząd rosyjski od zachodnich rynków finansowych. Rosjanie nie mogą już uzyskiwać finansów na zachodzie i nie mogą prowadzić obrotu swoim długiem na rynkach europejskich albo naszym rynku. Rozpoczynając od jutra, będą prowadzone dodatkowe sankcje przeciwko elitom rosyjskim i członkom ich rodzin. To oni realizują kryminalną politykę Kremla i w związku z tym powinni ponosić wspólne konsekwencje. Ze względu na te działania, wypracowaliśmy z Niemcami, aby nie było dalszej certyfikacji Nord Stream dwa, tak jak obiecałem. Nie mamy zamiaru walki z Rosją, gdy Rosja zastanawia się nad swoim kolejnym krokiem, my też mamy przygotowany kolejny krok. Rosja zapłaci jeszcze wyższą cenę, jeśli będzie kontynuowała agresję, dodał.
W przypadku eskalacji konfliktu, Stany Zjednoczone będą zapewniać wsparcie obronne oraz będą kontynuowały udzielanie wsparcia swoim sojusznikom. Dzisiaj autoryzowałem wykorzystanie amerykańskich żołnierzy po to, aby wzmocnili oni sojuszników w państwach bałtyckich, Estonię, Łotwę oraz Litwę. To są ruchy czysto obronne, chcę to podkreślić. Nie mamy zamiaru walki z Rosją, chcemy jednak wysłać bardzo klarowny komunikat, Stany Zjednoczone wraz z sojusznikami będą bronić każdej ziemi natowskiej, podał Joe Biden w oświadczeniu. Cały czas jesteśmy przekonani, że Rosja jest przygotowana do działań znacznie dalszych, jest przygotowana do tego, aby przeprowadzić atak na Ukrainę, dodaje.